Ja zaproszę do nas tenora wrocławskiej opery. Panie tenorze, do pana mówię. Tenor, proszę państwa, wrocławskiej opery, tak. Jacek Sutryk, witamy serdecznie, proszę państwa. Przy okazji dorabia też sobie jako prezydent Wrocławia, prawda? Ale, ale głównie jest tenorem w naszej wrocławskiej operze. Bardzo prosimy, panie prezydencie, tutaj do nas. Czy pan chciałby się przywitać z widownią?
Tak, chciałbym się przywitać. Dzień dobry. I ja w kwestii formalnej mam pytanie, czy jeszcze będziemy tańczyć dzisiaj?
Znaczy, ja, wiesz co, jeżeli, jeżeli pan prezydent pozwoli, ja myślę, że troszkę nie, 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 niedowartościowana jest Aga trochę może, ja mówię, ja, bo z Agą nie tańczyłem, ja nie wiem.
Już myślałem, że pan chce mi zaproponować swoją osobę do tańca, bo, bo tak jak to było, jak słuchajcie, spotyka się trzech właścicieli e, jakichś zakładów, no i rozmawiają o tym, co zrobili na walentynki. No i jeden mówi, ja puściłem taką ankietę po zakładzie, żeby dowiedzieć się, z kim moi pracownicy chcieliby zrobić, z kim, z kim chcieliby spędzić wieczór. No i co wyszło? No wyszło, że chcieliby w zdecydowanej większości spędzić ze mną. No to powinien się cieszyć. No nie do końca, bo w naszym zakładzie nie ma ani jednej kobiety. Także przyjmuję, ale jednak nie ma. Słuchajcie, wszystkiego dobrego w mieście, mi, miłości, miło Państwa widzieć.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie, że jest pan z nami. Po raz kolejny dziękujemy, że pan pamięta o nas i o nas dba. Szanowni państwo, refren jest taki. Jeszcze tyle jest przed nami rozbawionych dni i nocek. Niech się kręci, niech nam żyje. Wiwat nasz festiwal Wrocek. Jeszcze raz. Jeszcze tyle jest przed nami rozbawionych dni i nocek. Niech się kręci, niech nam żyje. Wiwat nasz festiwal Wrocek. Tak mniej więcej to leci. Dobrze, czy jest ta tonacja, zaraz się okaże. Bardzo prosimy, panie inżynierze, o podkład i lecimy teraz całość. Ja będę troszeczkę dyrygował. Na ulicach poruszenie, biegną ludzie, tłum gęstnieje, bo na festiwalu Wrocek coś ważnego dziś się dzieje.
Wszyscy wiedzą, że na Wrocku jest atrakcji cała masa. Taki jest festiwal Wrocek.
Super ekstra, pierwsza i razem. Jeszcze tyle jest przed nami rozbawionych dni i nocek. Niech się kręci, niech nam żyje. Wiwat nasz festiwal Wrocek.
Każdy znajdzie coś dla siebie na koncercie i na balu i powróci do Swej chaty ubawiony w każdym calu. A jak z wrażeń już ochłonie i opuści go zadyszka, po deszczówkę nową dzwoni
Do naszego pana Zbyszka jeszcze trochę jest przed nami rozbawionych dni i noce. Niech się kręci, niech nam żyje wiwat nasz festiwal Wrocek.
Na spektaklach nas zabawia cała gama zacnych gości, wywołując raz za razem wielki aplauz publiczności.
Więc widownia z artystami śpiewa głośno, zgodnym chórkiem, a do tego ich zachęca Aga z Martą.
Razem z Jurkiem.
I razem jeszcze ty głośno jest przed nami rozbawionych dni i noce. Niech się kręci, niech nam żyje wiwat nasz festiwal Wrocek. Istne cuda tu się dzieją i sensacja to prawdziwa, bo na festiwalu Wrocek publiczności lat ubywa.
Tu seniorzy są jak chłopcy, a seniorki jak dziewczęta. Wszystko to za sprawą miasta
Teraz będzie. I naszego prezydenta jeszcze tyle jest przed nami rozbawionych dni i noce. Niech się kręci, niech nam żyje wiwat nasz festiwal Wrocek. Jeszcze tyle jest przed nami wszelkich uciech całonocnych. Tak się bawią sami swoi, bo na Wrocka nie ma mocnych. I jeszcze raz pozdrawiamy, zaśpiewamy.
No to jeszcze raz.
Jeszcze tyle jest przed nami rozbawionych dni i noce. Niech się kręci, niech nam żyje wiwat nasz festiwal Wrocek. Jeszcze tyle jest przed nami wszelkich uciech całonocnych. Tak się bawią sami swoi, bo na Wrocka nie ma mocnych. Dziękuję Państwu za współpracę.
Brawa dla Państwa!
Dziękuję bardzo.
Jerzy Skoczylas, autor tego tekstu.
Brawo, brawo. Proszę Państwa, nie wyrzucajmy tego.
Mamy.